Cześć.
Cześć, cześć.
Na wesele idziesz?
Tak? Dobra, dzisiaj zabieram Ciebie do lasu. Tutaj widać, że od domu jest bardzo blisko las. W zasadzie to mieszkam od sześciu lat w lesie. Od kiedy się tutaj przeprowadziłem. A dzisiaj idziemy na strzelnicę. Mamy tutaj w Jasieniu strzelnicę. Co jakiś czas odbywają się zawody strzeleckie. Ja tam postawiłem sobie paletę, na której przyczepiam tarczę. Niesamowita prowizorka. Niektórzy się śmieją, że prowizorki wytrzymują najdłużej. No zobaczymy, bo już ona stoi od tygodnia. To moja prowizorka. Jak się przewróci, to wzmocnię. Tak, żeby już to naprawdę było solidnie wykonane. Tutaj mówię o tarczy, zamocowaniu tarczy. No już prawie jesteśmy na miejscu.
No zobaczymy, stoi czy nie stoi. Już widzę, że stoi. Tak, zaraz zobaczymy, ile jest kroków do, do tej tarczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest dziewięć kroków ogólnie. Liczone co drugi. <laughs> Dobra, tak wygląda. Dobrze, teraz zobacz to mocowanie. Zwykły patyk. No dobra, okej. Okay. Będziemy sobie jaj robić. Przygotujemy wiatrówkę do strzału. Ok. Mamy tarczę, zwykłą tarczę. Od razu pokażę, jak tutaj wygląda odblokowanie tej wiatrówki. Wystarczy, no tak, żeby było lepiej widać, w ten sposób. No i wszystkie możliwe przeładowania. W ten sposób, w ten sposób. No i na przykład po wyciągnięciu magazynkę. Tak, wkładamy magazynek i z automatu. Ok. Jeszcze raz.
Wykładam magazynek. O, w ten sposób. No i można strzelać w ten sposób też. Dobra. Teraz też y, może od razu pokażę, jak tą broń można rozebrać. Cyk. To odblokowujemy. Teraz jak to się robiło tutaj. Wyciągam. Cyk, zdejmuję. To jest zamek. Mamy tutaj sprężynę. Sprężynę też można zdjąć, nie będę jej zdejmować. Jest, no ciężko wchodzi, jest po prostu wszystko nowe. O. No, tak to wygląda w ten sposób. Dobra, potem ciężko się zakłada. No i założymy teraz. Cyk. Dobra. Co zrobimy? Najpierw nabój nałożymy, założymy. Naboje są dwunastogramowe. Trochę śrubę odkręcimy i potem dociśniemy. Dobra, to przytrzymam. A jak przestanie syczeć, to przestaję dokręcać. Cóż, włożymy teraz naboje. Odciągamy sprężynę. Jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra. Wkładamy kulki cztery i pół milimetrowe. Tutaj wchodzi trzynaście kulek, ja wkładam dziesięć, bo jak włożę trzynaście i potem yy, wkładam magazynek, to potrafi jedna kulka po prostu wylecieć. Przynajmniej raz mi się tak zdarzyło yy, i się zaklinowała. Potem musiałem rozbierać pistolet i wyciągać tą zakleszczoną kulkę, więc wkładam dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Dobra, zawieszę tarczę. Dobra, starą tarczę wyrzucimy. Okulary ochronne. Dobrze, w jednej ręce będzie kamera, a w drugiej będzie wiatrówka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle trafię w tarczę. Dobra. Zobaczymy, czy trafiliśmy. Ja wątpię, bo to wolę oburącz strzelać. No to i tak nie jest łatwo trafić. No powiem, że udało się oddać jeden celny strzał. Znaczy celny, że w ogóle w tarczę trafiłem.
Dobra. Dobrze, teraz spróbuję postrzelać, trzymając pistolet oburącz. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Już tę kamerę postawię. Tak. I znowu dziesięć kulek bierzemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, idziemy sprawdzić. No, słuchajcie, o, udało się. Udało się trafić środek. Że tak palcem pokażę. Tutaj, w tym miejscu. Tutaj trafiliśmy. I tutaj trafiliśmy. No to myślę, no, dzisiaj wystarczy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście wciśnij dzwonek przy subskrypcji. Na razie.